Wszechświat przemawia. No, czy na pewno wszechświat, czy tylko to nasze środowisko? I jedno i drugie. To jest jedna zbiorcza maszyna, jeden wielki organizm, którego jesteśmy częścią. Jeśli my przebywamy w środowisku y, tak zwanej energetycznej galarety, to po prostu my będziemy nadinterpretowywać wszystko to, w czym jesteśmy, a co w jakiś sposób na poziomie intuicji, y, takiego wyobrażania sobie tej prawdy y, y, do nas y, przemawia. Przemawiamy my też sami do siebie, lecz ludzie o tym nie wiedzą. A kiedy jest umysł nasz zaprogramowany na jakieś wartości, to on filtruje to wszystko i nie przepuści do nas tego, co wydaje mu się, że jest niewłaściwe. Gdy mówimy o wszechświecie, o tym, co z góry do nas idzie, to mówimy, że znajdujemy się poza tym obszarem wewnętrznej, energetycznej walki o życie. Ale żeby tamtąd odbierać sygnały, trzeba y, spełnić pewne y, wymogi. Po pierwsze, trzeba być uspokojonym, wyciszonym, zharmonizowanym, a najlepiej już funkcjonującym w jedności ze wszystkim, ze wszystkim. Dopiero wtedy my wyraźnie wiemy, o co chodzi. Ale jeśli nie masz pokazywanych węzłów karmicznych, jeśli nie nauczyłeś się słyszeć, widzieć, yy, pobierać po tamtej stronie nauk i być aktywnym po tamtej stronie, to praktycznie żadnych sygnałów nie odbierzesz. One są, ale ty w jakiś sposób ich nie odczytasz. Co więc zrobić, żeby to się udało? Przygotowałem króciutki materiał i za chwilę wszystko się rozjaśni. Będziecie mogli jak nigdy dotąd wiedzieć, poznawać, dowiadywać się, co was czeka i co powinniście zrobić, żeby było lepiej niż jest.